Pewnego razu na BAMBUS SMP odbył się event, w którym do wygrania były dwa najpotężniejsze itemy na serwerze. W evencie tym uczestniczył prawie cały serwer, więc biorąc pod uwagę mojego skilla, moje szanse były bardzo, ale to bardzo małe. A jak się to skończyło? Zobaczcie sami. Poszukujesz idealnego hostingu dla twojego serwera Minecraft? Dobrze się składa, HostGier to najlepszy wybór. Od 15 zł miesięcznie, co stanowi dobrą cenę do jakości. Link w opisie. Dobra, 3, 4.
Dupa!
Bez kitu.
Był to event UHC, więc mieliśmy 5 minut na uzbieranie sobie na spokojnie itemków, a później każdy mógł się ze sobą bić. Ej, nikt tego nie wziął. S?
Ej, koleżko, nie odkleiło ci się w głowie?
Kuźwa, co to? Ej, bo szkielet! Szkielet jest, a ja weaknessa mam, co mam robić? Czekaj, mam pomysł.
Dobra, uwaga, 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 uwaga. Stawiam dla wygranego.
Moje szanse cały czas malały, iż miałem 3 serca, które zadał mi jakiś głupi szkielet, a ja nie mogłem go zaatakować, ponieważ wszyscy mieliśmy weaknessa na 5 minut.
Fajno.
Za ile? Ile?
Daj jedzenie każdemu. Daj każdemu 10 chlebka, bo 5.
No tak.
Nie, każdy może sam sobie zdobyć.
Uspokójcie, bo ja teraz będę.
Nie.
Ludzie mają itemy.
Już za późno.
Teraz już praktycznie wiedziałem, że nie mam żadnych szans, iż ludzie już mieli achievement za diaksową zbroję. W takim razie postanowiłem cały czas kampić.
No.
7 sekund do końca weaknessa.
Jak ktoś się dołączy na serwer, no to
Ale ja jestem na game modzie.
Po wielu chwilach spędzonych pod ziemią dostaliśmy konkurencję podłoga tu lawa, gdzie musieliśmy się budować liśćmi do góry i spychać się wędkami. I tam stało się to.
Widać, że podłożysz, nie?
Oj, oj, oj.
I kolega.
Ej, jest skrzynka na górze.
Ej, mogę spekta? Mogę spekta oglądać?
Dobra.
Mogę spekta, żeby oglądać, bo ja też tego nie.
Oficjalnie Green, gratulacje.
Ale że ja wygrałem? Uuu! Ale pewnie spytacie, co wygrałem? Wygrałem Księgę Odrodzenia oraz zmiany postaci. Księgę Odrodzenia użyłem na mojego sojusznika Diso, który dzień po evencie został wyzerowany.